Ała, ała, jak boli, ała! Ała, boli, ała! Ała, boli, a!
Znajdujemy się dzisiaj w Piławie Górnej, w rejonie sali oraz remizy Ochotniczej Straży Pożarnej. Odbywają się dzisiaj tutaj trzecie manewry, manewry młodzieżowych drużyn pożarniczych powiatu dzierżoniowskiego. Gościmy również drużynę z, ze Ścinawy Średniej. W programie mamy dzisiaj dziesięć stanowisk tematycznych, które obejmują między innymi udzielanie pierwszej pomocy, rozwijanie linii gaśniczej, opanowanie pierwszej pomocy pod względem zatruć, próby samobójczej, ubieranie się w strój bojowy Nomex na czas oraz wiele innych stanowisk.
Jesteśmy drużyną ze Ścinawki Średniej, młodzieżową drużyną w Ścinawce Średniej. Przyjechaliśmy tutaj kolejny raz. W tym roku zaskoczyła nas ilość zadań, ale też tematyka zadań. Wiele zadań moim zdaniem będzie dość trudnych, ale bardzo wymagających i to, co podkreślają organizatorzy, przede wszystkim dadzą szansę nauczenia się dzieciom i młodzieży nowych rzeczy. Wiemy, że są zadania typu ratowanie osoby, która próbowała popełnić samobójstwo. Byliśmy już na zadaniach z rozwijania węży, byliśmy już na zadaniu z wiedzy. Jest to wszystko imponująco i bardzo fajnie zorganizowane. Jesteśmy bardzo zachwyceni.
No, zaangażowanie dzieciaków, młodzieży jest bardzo duże, zainteresowanie. Pomimo tego, że już temperatury nie są najwyższe, jest trochę chłodno, ale tutaj widzę, nikomu to nie przeszkadza, dzieci bardzo mocno się angażują w każdą stację, przygotowane tutaj warsztaty. No i na pewno cieszy to, że jak obserwujemy sobie, chodzimy, to jest duży poziom wiedzy i przygotowania, nawet u tych najmłodszych, najmniejszych dzieciaków.
Wydarzenie bardzo fajne i bardzo dobre i bardzo potrzebne, bo bez młodych kadr O S P za parę lat może przestać istnieć, bo tak jak tutaj już rozmawiałem z kolegami, druhami, że kiedyś były problemy lokalowe, potem sprzętowe, a teraz są kadrowe i tak największą bolączką jest brak kadr w ochotniczych strażach pożarnych. Te jednostki młodzieżowe no, dobrze rokują i pokazują, że jest jakieś zainteresowanie wśród młodych ludzi i jest szansa, że przynajmniej część z nich zostanie, że będzie mogła tutaj pracować w przyszłości w Ochotniczych Strażach Pożarnych. A ta działalność Ochotniczych Straży Pożarnych jest nie do przecenienia, chociażby w aspekcie ostatniej ustawy o obronie cywilnej i ochronie ludności, gdzie dla O S P są bardzo ważne zadania wyznaczone i one będą musiały to robić w razie e, godziny W. E, I wszyscy się do tego przygotowujemy. E, Jednostki samorządu, starostwo, gminy i P S P, no i O S P jako ta, ten, to ostatnie ogniwo, a może nie ostatnie, a pierwsze, bo jest najbliżej ludzi.
Jako drużyna mamy na ten moment około czterdziestu członków. Działamy w Ścinawce Średniej w gminie Radków, powiat kłodzki. Spotykamy się co tydzień na zajęciach, ćwiczymy, rozwijamy się. Uwielbiamy wyjeżdżać na różne wycieczki integracyjne właśnie tego typu, gdzie możemy się zmierzyć z innymi drużynami, zobaczyć, jakie mamy braki i w czym możemy się doskonalić na, w najbliższym czasie.
No, dzień jest bardzo, bardzo intensywny. Wykonują oni w ramach szkolenia różnego rodzaju akcje i ćwiczenia. Stanowisk szkoleniowych jest bardzo dużo. Uczą się no, naprawdę fantastycznych i pożytecznych rzeczy, których na co dzień większość ludzi nie potrafi robić. To jest ratowanie ludzi w różnego rodzaju sytuacjach. To są wypadki drogowe, to są wypadki budowlane, to są różnego rodzaju zdarzenia pojedyncze, ale i grupowe. Tutaj jest główny cel właśnie uratowanie człowieka, czyli wszystkie akcje polegające na właśnie zabezpieczeniu, zaopiekowaniu się rannym, poszkodowanym człowiekiem.
Młodzi druhowie z mojej perspektywy radzą sobie rewelacyjnie. Są pewne małe niedociągnięcia, nad którymi muszą popracować, ale tak jak na rozpoczęciu imprezy tłumaczyliśmy, że tu chodzi po prostu o zabawę, żeby młodzież się zintegrowała. Oni mają tutaj zdobywać wiedzę. Jeżeli czegoś nie potrafią, to jest szansa na to, żeby wyciągnąć jakieś wnioski i będą wiedzieli, nad czym popracować i co udoskonalić.
Zadania zostały przygotowane w taki sposób, aby były przyswajalne dla dzieci i młodzieży na, w danym wieku, a, aby też sięgały do różnych dziedzin ratowniczych, żeby rozwijać tą ich pasję, a w przyszłości być może też zawód, czy dalej też pasję, jeżeli będą w strukturach dalej Ochotniczych Straży Pożarnych.
Te umiejętności są niesamowite, oni się naprawdę chcą uczyć, to jest potężny entuzjazm, to widać i, no i to jest bardzo dobre, bardzo fajne, ale to też dobrze, że są dorośli, którzy chcą się tym zajmować, bo same młodzieżówki nic nie poradzą bez tych kadr ludzi doświadczonych, którzy uczą, pokazują, e, instruują i przekonują do tego, że warto być ochotnikiem strażakiem.
Wielkie wydarzenie w mieście. Te stanowiska są rozlokowane też na dużym obszarze, na kilku dzielnicach. Widać też dużą umiejętność starszych dzieci, które już brały udział w większej ilości szkoleń, że oni dużo potrafią. Uczą tych młodszych, które nawet mają sześć, siedem, osiem lat. I to bardzo dużo, bardzo dobrze rokuje na przyszłość. To jest taki narybek właśnie do później naboru do dorosłych strażaków. Oni później też zostają ratownikami medycznymi, niejednokrotnie idą do służb mundurowych, także to jest bardzo dobry poligon doświadczalny.
To widać często przy różnych przedsięwzięciach organizowanych w szkołach. Te, te dzieci i ta młodzież, która należy do młodzieżowych drużyn, pożar, drużyn pożarniczych, wiodą prym przy różnego typu właśnie imprezach i, i przedsięwzięciach w szkołach, gdzie właśnie są dziedziny ratownicze, jest kwalifikowana pierwsza pomoc, są tematy ewakuacyjne. Widać tą różnicę. Dzieciaki są profesjonalnie przygotowane i często są instruktorami, pomimo młodego wieku.
Jest zauważalne, że praca z młodzieżą przynosi tutaj zauważalne efekty, jest bardzo owocna. Poprzez spotkania takie jak dzisiaj tutaj w Piławie Górnej, nasza młodzież z terenu powiatu i nie tylko ma szansę na to, żeby się rozwijać i mam nadzieję, że w przyszłości zasilić nasze szeregi.
Jestem dumny właśnie z tego, co się tutaj dzisiaj dzieje. Te młodzieżowe drużyny pożarnicze są fantastyczne. Z naszej piławskiej jestem no, szczególnie dumny. Ona jest bardzo mocna, duża, liczna. Co roku ich liczebność się zwiększa. Tutaj z dużym zainteresowaniem miasto obserwuje, jak ona się rozwija i wszyscy naprawdę jesteśmy bardzo dumni z tego.
Nawiązaliśmy współpracę z drużyną z Piławy Górnej trzy lata temu. Dzięki ich uprzejmości zaczęliśmy bywać w Piławie, w Ostroszowicach, w wielu miejscowościach, co bardzo mocno przyczyniło się do rozwoju naszej drużyny i za co jestem ogromnie wdzięczna.
Udało mi się odwiedzić wszystkie stanowiska. Jestem pod wrażeniem, że tych młodych ludzi jest aż tylu, że o ile dobrze policzyłem dziesięć drużyn, to też dobrze rokuje. E, także możemy patrzeć w przyszłość z optymizmem i cieszyć się, że młodzi ludzie chcą się uczyć i że chcą być strażakami. To, co kiedyś było, że chcę być strażakiem, staje się rea- realem.
Życzę naszej młodzieżowej drużynie pożarniczej wszystkiego dobrego, żeby się rozwijała, żeby oni właśnie byli coraz bardziej zaawansowani, jeśli chodzi o umiejętności, o szkolenie. Będziemy tutaj jako społeczeństwo, jako władza samorządowa wspierać ich ze wszystkich sił.
Jako komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej zachęcam młodzież, dzieciaki do wstępowania w struktury młodzieżowych drużyn, drużyn pożarniczych. Wspaniała zabawa, cenna wiedza do zdobycia, no i poprawa bezpieczeństwa zarówno swojego, swoich bliskich, rówieśników, kolegów, swojego otoczenia.